W lipcu ubiegłego roku podjąłem ciekawą decyzję, ponieważ zdecydowałem się na podjęcie drugiego kierunku studiów. Ja już jedne studia mam, znaczy jeszcze nie mam, bo jestem na trzecim roku produkcji medialnej. Jest to generalnie kierunek związany z robieniem filmów, robieniem reklam, robieniem rzeczy w social mediach, ogólnie taki związany z mediami. Taki kierunek kreatywny, jest dużo zaliczeń w postaci, nie wiem, filmów, jakichś prezentacji, dużo jest nagrywania, robienie zdjęć itp. itp. I to jest takie coś, co jest w kręgu moich zainteresowań, nie tylko takie hobbystycznie, ale też zawodowo, no bo pracuję w tym zawodzie, jestem montażystą, jestem fotografem. I właśnie w lipcu poprzedniego roku stwierdziłem, że chciałbym zacząć drugi kierunek, mianowicie zacząłem studiować dietetykę. Dietetykę na Uniwersytecie Medycznym w Lublinie. I w dzisiejszym filmie omówię takie plusy, minusy, jak to wygląda właśnie studiowanie dwóch kierunków, czy to jest dla każdego, jak wygląda sesja, jak w ogóle wygląda układanie planu zajęć. Najpierw zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle zdecydowałem się na podjęcie drugiego kierunku i to takiego totalnie odległego od tego, co już studiuję. Jest tak, ponieważ kiedy wybierałem mój pierwszy kierunek studiów, bardzo zastanawiałem się nad dietetyką. To był taki wybór właśnie między produkcją medialną a dietetyką, ale ze względu na to, że wtedy nie miałem jakby tyle przestrzeni, tyle czasu do zagospodarowania na dietetykę, więc stwierdziłem, że zacznę studiować produkcję medialną, ponieważ tam łatwiej było gdzieś się zwolnić, gdzieś tam czasem nie przyjść. Taki wydawał mi się ogólnie lżejszy kierunek, no i tak też było, no to jest po prostu lekki kierunek, trochę specyficzny względem innych kierunków studiów, ponieważ moi znajomi się śmieją, że ja tak naprawdę studiuję tiktokerstwo. Ale wracając, właśnie wtedy zrezygnowałem z tych studiów dietetycznych na rzecz produkcji medialnej, no bo oprócz tego, że właśnie interesuję się tym robieniem filmów, robieniem zdjęć, to też sport jest dla mnie bardzo ważny i właśnie szukałem czegoś związanego z tym, no bo zawsze miałem takie przekonanie, że jeśli coś mnie interesuje, to i poznam tam ludzi, którzy mają podobne zainteresowania, będę robił to, co lubię. No i po prostu to mi się wydało taki ciekawy kierunek, no ale wtedy musiałem z niego zrezygnować. W poprzednim roku zrezygnowałem z takiego zawodowego grania w piłkę, więc jakby zyskałem przestrzeń na inne rzeczy. I wtedy stwierdziłem, że w sumie może spróbuję z tą dietetyką. Zawsze tak jakoś, nie wiem, mnie do tego ciągnęło. Coś tam sobie lubiłem czytać, interesowałem się tematem i chodzę na siłownię, dużo sportu uprawiam, więc stwierdziłem, że to będzie coś fajnego. No i w lipcu, chyba się w lipcu składał papier, już nie pamiętam nawet, czy tam w sierpniu, złożyłem papiery na Uniwersytet Medyczny na dietetykę. No jak wygląda takie składanie papierów jakby drugi raz na studia, kiedy już się jest na jednych studiach? Jak na każde inne studia po prostu się zapisujecie w tym systemie tam IRK czy coś takiego, później jakby opłacacie tę rekrutację, później czekacie, czy się dostajecie, jak się dostaniecie, to zanosicie papiery. Na studiach dietetycznych trzeba było jeszcze zrobić badania, jakieś tam inne Potwierdzenie, że jestem jakby też studentem innego kierunku i no maturę po prostu. Drugą maturę. Ja na szczęście miałem tą kopię taką specjalną, bo do matury można mieć taką tą oryginalną maturę i to taką odbitkę jakąś taką, nie wiem, taką fancy, więc ją po prostu zaniosłem, a w sumie nie ja, tylko moja mama, bo wtedy byłem na Cyprze. Jest październik, zaczynają się studia podwójnie, student na 200%. No i co? Jak to zawsze bywa na studiach, rozpierdol totalny z planem. Nikt nie wie, gdzie ma chodzić, co się dzieje w ogóle, a ja mam to podwójnie. Oczywiście już jestem doświadczony po przeżytych 4 innych semestrach i 4 różnych planach na tamtych studiach, więc już ogarniam, co się dzieje, wiem, co się z czym je, na jakie zajęcia trzeba chodzić, jak to sobie ogarnąć. W produkcji medialnej miałem indywidualną organizację studiów, to zawsze sobie ogarniam. Jeśli w ogóle wy studiujecie i macie taką możliwość, to sobie to ogarnijcie, bo wtedy możecie mieć więcej nieobecności, możecie sobie zmieniać grupy, możecie tam sobie dogadywać jakoś z prowadzącym zaliczenia, więc naprawdę fajna sprawa. Natomiast na dietetyce już tego IOS-a nie mogę mieć, no bo na pierwszym roku nie można mieć IOS-a. Też kwestia jest taka, że no ja słyszałem zawsze na medycznym, że tam w ogóle nie ma nieobecności, że wszystko trzeba odrabiać i tylko ze zwolnieniem lekarskim można mieć jakby zwolnienie, więc lekko się obsrałem. Więc stwierdziłem, że po prostu ten mój plan produkcji medialnej dostosuję pod ten plan dietetyczny i jakoś to będzie. Jakimś cudem okazało się, że praktycznie żadne zajęcie mnie nachodziły, jakieś tam pojedyncze fakultety czy takie zapychające zajęcia na produkcji medialnej, ale dzięki temu, że znałem prowadzących, no i miałem tego IOS-a, to jakoś tam się dogadałem, jakąś inną formę zaliczenia sobie wziąłem. No i jakoś ten pierwszy semestr w sumie przeżyłem, no bo już dochodzi do końca ten semestr zimowy, a ja nadal studiuję oba kierunki. W ogóle odkąd zacząłem studiować dwa kierunki, zacząłem doceniać produkcję medialną i mój pierwszy uniwersytet, czyli UMCS, ponieważ tam organizacja jest o wiele lepsza niż na medycznym. Mi się zawsze wydawało, że ten medyczny uniwersytet to będzie taki, wiecie, fancy, że tam wszystko będzie tak ogarnięte, wszystko tak dobrze zrobione i w ogóle to jest jakaś górna półka. Okazuje się, że nie. Zwykły wniosek o przepisanie ocen trzeba ręcznie wydrukować, podpisać, zanieść do dziekanatu jakieś tam potwierdzenia, a na UMCS-ie po prostu sobie wysyłasz wniosek online i masz załatwione. Kolejna różnica to to, że u mnie na UMCS-ie wszystkie zajęcia mam na jednym wydziale, a na dietetyce mam po prostu te zajęcia rozjebane po całym Lublinie. Przez co dochodzą pierwsze koszty, ponieważ z jednej uczelni od razu zapierdzielać na drugą, na inne zajęcia po drugiej stronie Lublina, no to ja nie mam czasu szukać jakichś darmowych parkingów czy coś, tylko po prostu musiałem stawać na najbliższym parkingu, który zazwyczaj był płatny, więc na to troszkę pieniędzy schodziło na te parkingi. Na szczęście pod UMCS-em mam wykupiony sobie parking dosłownie pod uczelnią za szlabanem, tam jest chyba 100 zł za semestr, więc To jest całkiem spoko. Kolejnym kosztem był zakup fartucha, ponieważ na zajęciach z dietetyki mieliśmy zajęcia w laboratorium, więc musiałem kupić sobie fartuch i kroksy. I szczerze, fartuch jest mega drogi, chyba ze 150 zł zapłaciłem za taki fartuszek. Ale jest fajny, tak się wiecie, czuję taki ważny, taki pan elegancik, pan doktorek, laborant. Kolejną fajną kwestią jest to, że kilka przedmiotów z moich pierwszych studiów powtarzało się na moich drugich studiach, no bo są takie przedmioty, które są jakby na wszystkich studiach, typu, nie wiem, jakieś języki, BHP, technologia informacyjna, o, WF na przykład, nie musiałem ćwiczyć na WF-ie, więc sobie po prostu przepisałem te oceny i to jest bardzo spoko, no bo no po prostu odchodzą ci jakieś zajęcia, masz to zaliczone, masz przepisaną ocenę i możesz sobie robić coś innego. Kolejna sprawa, która myślę, że całkiem uratowała mi dupę, to to, że na medycznym, na dietetyce wszystkie wykłady mam online. Wszystkie wykłady są online i po prostu to jest taka wygoda, taka wygoda. Jak ja bym tam musiał, nie wiem, wieczorami jeździć na te wykłady i siedzieć tam po 1,5 albo 3 godziny czasami, to po prostu była masakra. A jak wyglądał tak realnie taki typowy dzień studiowania? Generalnie na tym trzecim roku produkcji medialnej to już nie ma tak dużo zajęć. Jest trochę więcej luzu, więc jakby nie jest aż taki zapierdziel, jak mogłoby się wydawać. No ale nie wiem, na przykład w poniedziałki miałem tak, że miałem takie zajęcia na dietetyce, że od rana od 8 tam, nie wiem, gdzieś do 12 miałem zajęcia z gotowania, normalnie sobie przychodziliśmy i gotowaliśmy. W tym czasie miałem fakultet na UMCS-ie, no, na który po prostu nie chodziłem, no bo nie mogłem, więc tam się dogadałem właśnie z prowadzącym. Później tam jeszcze jakieś inne miałem zajęcia z dietetyki, w ogóle w trakcie semestru to niektóre zajęcia odchodziły, niektóre dochodziły, niektóre się zmieniały i to tak różnie bywało. No ale często było tak, że właśnie wyjeżdżałem rano z domu i wracałem gdzieś tak wieczorową porą, bo jeszcze później sobie jechałem na siłownię albo coś innego tam robiłem w Lublinie, w sensie nie opłacało mi się w ogóle wracać do domu, no bo ode mnie z domu na uczelnię się jedzie samochodem gdzieś tak z pół godziny, więc to jakby się mija z celem, więc po prostu zazwyczaj zostawałem w Lublinie, czekałem na jakieś zajęcia albo jakaś siłownia między tymi zajęciami, jakoś to się starałem, wiecie, zmaksymalizować, zoptymalizować bardziej. Też ostatnio sobie kupiłem laptopa, nawet mam go tutaj. A to w takim celu, żeby właśnie kiedy są jakieś takie przerwy między zajęciami, albo jakieś nudne zajęcia, albo jakieś wykłady, to sobie tam robię jakąś prackę, coś tam montuję i staram się właśnie tego czasu nie marnować, no bo ja go mam mniej niż zwykły student, bo jestem studentem na 200%. I wiecie, mogłoby się wydawać, że przez to, że mam te dwa kierunki, to nie mam czasu w ogóle na życie towarzyskie, na jakieś rzeczy, które lubię, a paradoksalnie mam teraz jakby czuję, że mam więcej tego czasu, w sensie nie czuję takiego obciążenia, że jakoś mi to ciąży. To jest takie dla mnie fajne. Lubię te studia, lubię i produkcję, lubię i dietetykę i czuję, że w obu się spełniam i No nie wiem, to jest takie fajne dla mnie, że mogę to robić. I kolejną fajną kwestią jest to, że jeśli studiujesz kierunki podwójnie, no to masz też podwójne kontakty. No oczywiście mam swoją tam grupkę znajomych na produkcji medialnej, a teraz poznałem kilku fajnych ludzi na dietetyce. I to też jest fajne, to jest właśnie jeden z powodów, dla których poszedłem na te studia, no bo chciałem poznać ludzi, którzy mają podobne jakieś zainteresowanie, podobne podejście co ja. Następną rzeczą, która może ludzi interesować, jest sesja. Jak wygląda <laughs> sesja, jeśli masz dwa kierunki studiów? No, sesja jeszcze przede mną, więc nie wiem do końca, jak to będzie wyglądać. Znaczy, no domyślam się, po prostu będę miał więcej egzaminów. Na produkcji medialnej chyba miałem najwięcej 3 egzaminy w trakcie sesji, a teraz na ten moment, czekajcie, muszę sprawdzić. Na ten moment mam 9 egzaminów i <laughs> po raz kolejny jakimś cudem na razie jeszcze żaden egzamin mi się nie pokrywa. Co prawda jest lekkie nagromadzenie tam 28, 29, później 4, 5, 6, troszkę maraton. Plus jeszcze dochodzi ta gala filmowa, którą mam w ramach zaliczenia na produkcji medialnej. No to są w ogóle mega fajne studia, nie? Mamy normalnie w ramach zaliczenia zorganizowanie gali filmowej, na której będą leciały nasze filmy i po prostu zapraszamy ludzi, oni to będą oglądać i później są nagrody, jakieś te, ja to w ogóle będę prowadził, więc mega fajne. Teraz takie jakieś moje rady, moje przemyślenia dla ludzi, którzy chcieliby może podjąć drugi kierunek studiów, zastanawiają się, czy powinni i kiedy powinni. Moim zdaniem warto rozpocząć drugi kierunek gdzieś na drugim albo trzecim roku. Wydaje mi się, że ciężko może być ogarnąć od razu dwa kierunki naraz, ponieważ to jest jakby pierwszy raz, kiedy wy studiujecie, musicie się troszkę nauczyć, jak to wygląda i bardzo często jest tak, że ten pierwszy rok jest jednak najtrudniejszy, ponieważ oni się starają zrobić taki przesiew i bardzo często, nie wiem, upierdzielają jakichś ludzi i zawsze praktycznie na pierwszym roku najwięcej ludzi odpada. Więc ja bym polecał zacząć na drugim albo na trzecim. Trzeci jest chyba zawsze najluźniejszy, no bo tu się już pisze pracę licencjacką, więc nie ma aż tak dużo zajęć i aż tak bardzo nie cisną, bo jakby wiedzą, że skupiacie się na tym licencjacie. Ja właśnie piszę licencjat, kończę już mój pierwszy rozdział, do końca stycznia będę miał właśnie pierwszy rozdział skończony, no i będę się potem bronił, nie? Bo to jest mega ciekawe, że ja jednocześnie kończę jedne studia, a zaczynam drugie. To jest takie lekki dysonans informacyjny. Tak samo, nie wiem, otaczanie się takimi ludźmi, dla których to studiowanie jest w ogóle czymś nowym. Oni przed chwilą skończyli liceum, mieli studniówkę, maturę, a ja jakby już to miałem, nie wiem, 3 lata temu. Ale też z drugiej strony nie czuję się jakoś tak mega, nie wiem, że jestem takim starym dziadem, czy nie czuję się jakby normalnie. A też w ogóle ciekawostka, nie jestem najstarszy u mnie na kierunku. I też pytanie, czy studiowanie dwóch kierunków jest dla każdego? No raczej nie dla każdego, bo trzeba mieć troszkę, nie wiem, jakiegoś takiego zaparcia, jakiejś takiej ciekawości świata. Jeśli nie masz na coś zajawki, no to nie wiem, to nie będziesz tego robił. Jeśli przyjdą jakieś problemy, jakieś przeciwności, coś się będzie nakładać, będzie trzeba kombinować. Właśnie takie kombinatorstwo jest tutaj bardzo ważne. Kończąc ten film, taka moja autorefleksja.
Czy było warto zacząć ten drugi kierunek studiów? Wydaje mi się, że to była fajna decyzja, coś nowego, troszkę się odświeżyłem tak, nie wiem, intelektualnie, tak życiowo, coś nowego się dzieje. Ja generalnie bardzo lubię zmiany, bardzo lubię cały czas coś zmieniać, próbować nowych rzeczy. Przy tym się troszkę czasami rozwadniam, bo mam strasznie dużo tych zainteresowań i nie wiem, z czego się łapać w końcu. No ale jakby otwieram sobie kolejne furtki, kolejne jakby możliwości dzięki temu, że próbuję nowych rzeczy, więc myślę, że zawsze takie coś jest na plus. Niezależnie od tego, czy skończę te studia, czy nie skończę, to jest zawsze jakieś fajne przeżycie, jakaś fajna opcja. I no nie wiem, jak ktoś się zastanawia, to polecam. I no, to chyba tyle. Wydaje mi się, że poruszyłem wszystkie tematy, które chciałem. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania albo coś, nie wiem, coś was interesuje odnośnie jednych studiów albo drugich, albo coś innego jeszcze, jak to jest studiować dwa kierunki, no to zachęcam do zostawienia komentarza. I co, dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku i do zobaczenia.